Trzeba dobrać język do pacjenta. Jak zapyta ktoś starszą panią, czy red pill, czy blue pill, to ona nie zrozumie, że on rozmawia o postrzeganiu świata.
Witam Państwa. Dzisiaj naszym gościem jest pan profesor Ryszard Gellert, krajowy konsultant w dziedzinie nefrologii, dyrektor Centrum Medycznego Kształcenia Podyplomowego i kierownik Kliniki Nefrologii i Chorób Wewnętrznych CMKP. Witam pana profesora.
Witam panią redaktor, witam państwa.
Panie profesorze, wiem, że z pewnością zna pan ten film. Taka scena jest, kiedy pani Danuta Szaflarska wchodzi do pani doktor, a pani doktor, nie podnosząc nawet wzroku na nią, swoją pacjentkę, mówi: niech siada. O, reakcja jest też nam znana. Niestety, panie profesorze, często się zdarza tak, że lekarz zwraca się do nas, pacjentów, tak bezosobowo, z taką wyższością. Skąd to się bierze? Dlaczego tak się dzieje?
Trochę trudno mi się autorytatywnie wypowiadać, skąd to się bierze, ale pozwolę sobie powiedzieć, że to jest pewien niedosyt. Niedosyt edukacji.
Mhm.
Niedosyt edukacji nie tylko w zakresie dobrego wychowania, ale też to niedosyt w edukacji w zakresie psychologii.
Mhm.
Akurat psychologia lekarska nie jest szczególnie intensywnie nauczana na uczelniach medycznych. Na szczęście zaczęło się teraz wracać do komunikacji z pacjentem. Są kraje, w których jednym z pierwszych przedmiotów, którego się naucza, to jest rozmowa z pacjentem.
Mhm. A jak się tego uczy? Jak się tego uczy? Czy to jest...
To jest cała sztuka. Po pierwsze, my uczymy się żargonu, tak żebyśmy się jednoznacznie potrafili porozumiewać, żeby wiadomo było, co to znaczy.
Mhm. Mhm.
Pacjenci tego żargonu nie znają, czują się zagubieni. My musimy się nauczyć przedstawiać w sposób prosty pacjentom rzeczy, które dla nich nie są proste.
Mhm.
Trzeba sobie też zdać sprawę z tego, że pacjent, który przychodzi do lekarza, nie przychodzi tam dla przyjemności. On przychodzi z problemem, on jest tym zestresowany, a jak to człowiek w stresie ma nieco zawężone pole widzenia, pole uwagi, jest skupiony na tym, co dotyczy niektórych tylko aspektów jego bólu.
Mhm. A często po wyjściu z gabinetu nic nie pamięta, nic, co powiedział lekarz, prawda?
Tak, zdecydowanie tak.
Więc...
Bardzo niewielka część naszego przekazu dociera do pacjenta. Stąd pacjenci często mówią, że chcieliby więcej czasu, a może chcieliby więcej komunikacji, bardziej zrozumiałego języka i też chcieliby być traktowani bardziej, nie powiedziałbym partnersko, bo o partnerstwie możemy mówić, ale to jest duże uogólnienie.
Mhm. Mhm.
W końcu to lekarz przychodzi, ma wiedzę, a pacjent przychodzi, żeby z niej zaczerpnąć.
Mhm. Skorzystać, tak.
Więc no, możemy się traktować jak równi ludzie i to jest prawda, tacy jesteśmy.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o zasób wiedzy i kompetencji, No nie, nie jesteśmy równi.
Panie profesorze, mówi pan o tym, że są kraje, gdzie się kształci tą sztukę, czy można się nauczyć tej sztuki komunikacji. Czy to są takie jakieś symulacje rozmowy z pacjentem, czy rzeczywiście ci studenci, adepci tej dyscypliny wiedzy potem spotykają się z prawdziwymi pacjentami? Jak to się odbywa i czy w Polsce są wprowadzane takie zajęcia?
Nie chciałbym zaczynać od historii, ale rzeczywiście tak było kiedyś. Właściwie zaraz po skończeniu studiów człowiek dostawał swojego mistrza, albo nawet świeżo po skończeniu trzyletnich, dwuletnich studiów, różnie to bywało w XIX stuleciu, i miał swojego mistrza.
Mhm.
To od niego się uczył sztuki komunikowania na bieżąco. No potem, kiedy uczelnie stały się nieco bardziej zaludnione i zaczęliśmy się uczyć, nagle się okazało, że ordynator, do którego się trafia, nie bardzo ma czas na to, żeby zająć się nowym pracownikiem, a w uczelniach się tego nie uczy.
Mhm. Mhm.
Dlatego niektóre kraje zaczęły uczyć. Początki były oczywiście siermiężne. Pokazywano, jak należy się zwracać do pacjenta, o co należy pytać.
Pytać.
I elementy tego są do tej pory w każdym programie specjalizacji, w każdym programie szkolenia lekarza, bo no musimy umieć zebrać wywiady lekarskie.
Mhm. Szkolenie. Mhm.
No, to jest podstawowa umiejętność, ale na tym się głównie skupiamy.
Im trafniejsze pytania, tym większa wiedza pozyskana od pacjenta.
Ewentualnie jak mamy dużo szczęścia, trafimy na starszego lekarza czy doświadczonego lekarza, a nie na młodego asystenta, to wtedy mamy możliwość usłyszenia jeszcze komentarzy, co się robi źle, jak się robi.
Mhm.
Jeżeli to jest ktoś, kto jest świeżo po studiach, no to jest trochę uczył Marcin Marcina. Więc te doświadczenie w komunikowaniu się jest niezwykle ważne.
Niezwykle ważne.
W tej chwili mamy dużo lepsze możliwości, bowiem jest rozmowa pozorowana. Jest pacjent, randomowy pacjent, tak? <laughs> Czy wirtualny pacjent, z którym można rozmawiać. Jest aktor, jest ktoś, kto jest nauczony, pacjent, który zna swoje dolegliwości i jest w stanie rozmawiać z młodymi ludźmi, którzy nie mają pojęcia, jak się do niego zwracać.
Mhm. Mhm.
No ale też bardzo często ludzie wychodząc z uczelni gdzieś tracą tą umiejętność, której nabrali, bowiem nie ma pewnego etosu funkcjonowania jako lekarz.
Mhm. Mhm.
I skoro ja mam zawsze rację, przychodzą do mnie pacjenci, to zapominam o tym, że oni niekoniecznie mogą mnie zrozumieć.
Że to powinno być partnerstwo też. Mhm.
I staram się mówić jak najszybciej, jak najwięcej, jak najdokładniej, w poczuciu, że spełniam pewną misję komunikacyjną.
Mhm.
Tymczasem okazuje się, że nie. Pacjent zdecydowanie
Mhm.
No,
Często pamięta inne rzeczy, niż nam się wydaje, że powinien.
panie profesorze, ale przecież częściej zdarza się na przykład, że jak idziemy tak, jak to mówimy, prywatnie do lekarza, to lekarz poda nam rękę, ma dla nas czas, uśmiech i jest bardziej otwarty. Natomiast w tej służbie zdrowia, czy w ochronie zdrowia tej państwowej, no rzadko spotykamy się z taką otwartością i ciepłem. Czy to nie jest też tak trochę, że finanse o tym decydują, jak będziemy potraktowani?
A może to jest dokładnie odwrotnie. Zatrudnia się tych w prywatnej opiece zdrowotnej, którzy potrafią to robić.
Być. Może tak być.
To może to jest troszkę inaczej. Nie, proszę mi wierzyć, nie o pieniądzach rozmawiamy.
Mhm.
Ostatni wywiad pani minister Leszczyny i po spotkaniu z młodymi ludźmi powiedziała, oni nie mówią o pieniądzach, oni mówią o pacjentach.
Mhm.
Naprawdę, lekarze mówią o pacjentach. Pieniądze są rzeczą ważną, ale w przypadku młodych ludzi, studentów i absolwentów, to nie są rzeczy decydujące o wybiorze specjalizacji.
Mhm.
Pierwszą rzeczą jest realizacja własnych celów, własnych marzeń, własnych pragnień.
Mhm.
To jest powód wyboru specjalizacji, nie pieniądze. Pieniądze też są oczywiście, ale w tej chwili widzimy bardzo wyraźne zainteresowanie tym, że żeby pójść tam, gdzie jest ambulatorium, gdzie się z pacjentem rozmawia.
Mhm. Ten rozmawia.
Ludzie, lekarze głosują mimo woli, chcą rozmawiać z pacjentem, oni to pokazują.
Mhm.
Chcemy się zająć takimi pacjentami, z którymi się rozmawia.
Czy do tego trzeba mieć jakiś talent, panie profesorze?
Oczywiście, oczywiście, ale to nie jest rzecz, której nie można rozwinąć. Jeżeli ma się w sobie ciekawość człowieka, ciekawość jego problemu, to można się nauczyć paru technik, które pozwalają oswoić pacjenta, otworzyć pacjenta, żeby potrafił powiedzieć o swoich problemach.
Trzeba najpierw dostrzec, że się ma. Mhm.
Trzeba też go bardzo uważnie obserwować.
Mhm.
Trzeba być w komunikacji. Nie można patrzeć w ekran. Postawienie ekranu przed lekarzem, między lekarzem a pacjentem jest zbrodnią zwyczajnie.
Mhm.
Można ten ekran położyć przecież.
Jasne. A jakie to techniki? Jakby profesor powiedział choćby o jednej?
No, choćby zwyczajnie patrzenie w oczy.
Mhm.
Ale nie, nigdy w oba, bo to jest agresja. W jedno.
Mhm.
Zupełnie inaczej. Proszę spojrzeć na mnie.
To prawda. Teraz próbuję na pana profesora tak patrzeć. To racja.
Tak, ale proszę patrzeć tylko w jedno. <laughs>
<laughs> Nie będę agresywna.
Dobrze, ale to są proste techniki.
Mhm.
Wielu osób ma je opanowanych, aktorzy, konferencjerzy, ludzie, którzy zawodowo zajmują się słowem i wymianą informacji, wymianą myśli, no, wiedzą o tym. Redaktorzy wiedzą, kiedy patrzeć w kamerę, a kiedy lepiej jednak nie.
Kiedy nie.
Czasami trzeba, czasami nie.
Mhm.
Profesor Bralczyk świetnie opowiada o tym, jak należy mówić, jak należy się komunikować. No to jest tej wiedzy skąd brać.
Mhm.
Naprawdę jest wiele źródeł, ale trzeba chcieć. Nie koniecznie trzeba być zmotywowanym, ale trzeba chcieć, trzeba mieć taką wewnętrzną potrzebę.
Panie profesorze, a jakie najczęściej grzechy popełniają lekarze w takim kontakcie z pacjentem, w takiej relacji, kiedy pojawia się pacjent w gabinecie?
To zależy, gdzie rozmawiają.
Mhm.
Inaczej się rozmawia przy stole u znajomych. Jest ktoś lekarzem, rozmowa nieodłącznie zejdzie na jakiś problem lekarski. Lekarze to uwielbiają. Chociaż właściwie nie, ale jednak jak już, no to jest coś, czym żyją. Druga rzecz to jest poradnia. W poradni jesteśmy 1 na 1 i inaczej wygląda pierwsza wizyta i inaczej 20.
Mhm.
Ale nie w sensie liczby danego dnia, tylko liczby wizyt, bo jak się już zna pacjenta, wie, co go boli, jak na co choruje, jakie leki bierze, ta rozmowa zupełnie inaczej wygląda, bo i pacjent jest oswojony z lekarzem.
Mhm. Jak to wygląda?
Przy pierwszej wizycie, kiedy jest najbardziej potrzebna ta komunikacja, pacjent jest zestresowany, a lekarz musi się wielu rzeczy dowiedzieć, a ma cały czas za mało czasu.
Mhm.
No więc to jest trochę trudne i takie błędy, natomiast najwięcej błędów popełnia się jednak w środowisku szpitalnym.
Mhm. Totalnym. Mhm.
W szpitalu jest sytuacja jeszcze bardziej stresująca, bo ktoś znalazł się w miejscu dla siebie obcym, które jest nieznane, jest pełne zagrożeń, teoretycznie, bo jest to jednak bezpieczne miejsce w sumie.
Mhm.
I przychodzi dwóch lekarzy i rozmawia nad pacjentem, lub pielęgniarka z drugą pielęgniarką rozmawia nad pacjentem. On z tego nic nie rozumie, ale nie odbiera tego jako miłą sytuację, tylko jako zagrożenie.
Żenie. Mhm.
Znowu trzeba się zwracać do pacjenta, a nie ponad jego głową się komunikować, jeszcze w języku, którego on nie pojmuje.
Mhm.
Dobrze jest też wyglądać odpowiednio, także żeby pacjent nie czuł się zestresowany. Tutaj kłania się różnica pokoleniowa. Starsi pacjenci w szpitalach czy w poradniach są z innej generacji niż młodzi lekarze, którzy wchodzą do tych gabinetów czy przychodzą na obchód do pacjenta.
Mhm.
No to jest zupełnie inny sposób formułowania zdań, inne wyrażenia.
Mhm.
To datują nas wyrażenia i jeżeli ktoś mówi fajnie, to wiadomo, z jakiej jest epoki, jak mówi rel, to jest z innej epoki.
To prawda.
Tak? No więc to są rzeczy. No, Jak zapyta ktoś starszą panią, czy red pill, czy blue pill, to ona nie zrozumie, że oni rozmawia o tym postrzeganiu świata na przykład, tak?
Mhm.
Tylko że mówimy o czymś zupełnie innym.
Mhm.
I tak, no, trzeba dobrać język do pacjenta. To nie pacjenci się nauczą naszego języka. To my się musimy nauczyć języka pacjenta i wszędzie jest powiedziane, że my musimy rozmawiać językiem zrozumiałym dla pacjenta. Inaczej się rozmawia z intelektualistą, inaczej się rozmawia z kimś, kto ogląda telewizję, inaczej z kimś, kto no właściwie poza paroma wyrazami, które są powszechnie uznane za obelżywe, nie zna innych, a przynajmniej nie używa.
Mhm. A jeszcze inaczej z kimś, z pacjentem, który przychodzi i wszystkiego już się nauczył z internetu, prawda? I wie doskonale.
Ach, to jest zupełnie inne.
Mhm.
To jest tragedia.
Mhm.
To ta dostępność do wiedzy tak strasznie powszechna i korzystanie ze źródeł, które są dostępne, to jest społeczna tragedia. Proszę mi wierzyć, jak czytam, że łyżka soli na śniadanie to jest w ogóle rewelacja, 15 gramów chlorku sodu przy dobowym maksymalnym spożyciu 5. I że to ludziom będzie pomagało, to owszem, podniesie im ciśnienie, ale także dostaną udaru albo będą mieli niewydolność serca.
Mhm. Mhm.
Takie rzeczy powinny być karalne, zabronione. Tymczasem jest wolność słowa, każdy może mówić, co chce i każdy może korzystać z czego chce. W związku z tym upadają autorytety, w tym autorytet lekarza.
Proszę. Mhm.
Lekarz traci autorytet między innymi przez takie właśnie hochsztaplerskie praktyki. Zresztą niestety nie wszyscy lekarze stosują się do wyników badań, które są uznane i kazuistykę przyjmują za zjawiska masowe.
No tak. I super. Mhm.
To jest ogromny błąd i jak słyszę, że ktoś mówi, to są przypadki bardzo dokładnie opisane, to ja się zgadzam, to są przypadki bardzo opisane, ale to nie jest zjawisko powszechne, to są wyjątki, które zostały opisane.
To są Mhm.
Potem się mówi o tym, o ruchach antyszczepionkowych. Ze zgrozą przyjmuję, że są lekarze, którzy są antyszczepionkowcami.
No oczywiście.
No, ale to są fakty. Temat wykracza poza temat naszego spotkania, ale niewątpliwie o tym trzeba umieć mówić. Trzeba umieć.
Mhm.
Myślę, że to jest klęska nasza, świata lekarskiego, że nie przekonaliśmy ludzi do tego, że szczepienia są ważne, że są wartościowe, że podpuszczani, napuszczani przez innych, którzy mają Przekaz bardzo dosadny.
Mhm.
Ludzie są zagubieni i zaczynają wierzyć w magię, w cuda.
No właśnie, to jest taki swoisty paradoks, bo z jednej strony mamy do czynienia z ogromnym postępem w medycynie i w różnych dziedzinach medycyny, a z drugiej strony coraz więcej osób, które właśnie kwestionują to, co mówi nam nauka. Panie profesorze, bardzo panu dziękuję za to spotkanie i liczę na kolejne.
Dziękuję.
Dziękuję.
Z przyjemnością.